Bartosz Slisz zamienia Legię Warszawa na Atlantę United. Co ten ruch oznacza dla Legii? Co ten ruch oznacza dla niego? Czy w ogóle to jest dobry ruch? Dzisiaj postaram się to ocenić i opowiemy sobie trochę właśnie więcej o Bartku Sliszu. Ale na początek zapraszam Cię oczywiście do lajkowania i do subskrybowania mojego kanału, no bo jeżeli chcesz być oczywiście na bieżąco z polską piłką, przede wszystkim z polską ekstraklasą, no to zapraszam Cię, bo tutaj znajdziesz te wszystkie bieżące treści, a przede wszystkim właśnie transfery, no bo zanim ruszy cała ta liga, no to będziemy przecież podniecać się transferami. Wczoraj do wiadomości Tomasz Włodarczyk podał na meczykach, że Bartosz Slisz opuści Legię Warszawa na rzecz Atlanty United. Przede wszystkim trzy i pół miliona dolarów za takiego zawodnika, który już teraz jest wart sześć milionów euro, to nie, na pewno nie jest jakaś dobra cena. Natomiast trzeba sobie o tym powiedzieć, że Bartek y, kończy mu się kontrakt trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc jeżeli Legia chciała go sprzedać, to musiała to zrobić już w tym okienku, no bo przecież za pół roku on mógłby już z kimś podpisać kontrakt i przez pół roku czekać po prostu na kontrakt, który obowiązywałby od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, więc na pewno dla Legii jest to ruch po prostu konieczny. Legia będzie teraz grała w europejskich pucharach, będzie grała w Ekstraklasie, no to na pewno trzy i pół miliona dolarów nie robi jakiegoś wrażenia, ale pamiętajmy, że Bartek Slisz przyszedł do Legii Warszawa z Zagłębia. Tam zapłaci-, zapłacono za niego półtorej miliona euro, więc na pewno Legia chciała odzyskać jakąkolwiek część z zainwestowanych w niego pieniędzy. Oczywiście nie wspominając już o tam wypłatach i tak dalej, inwestycji w zawodnika, ale jednak trochę też w Legii pograł, bo on przyszedł w lutym dwa tysiące dwudziestego roku i to był taki transfer defensywnego pomocnika, który trzeba powiedzieć, że nie płaci się tyle za, za zawodników na tej pozycji, za szóstki się tyle nie płaci i wtedy już poddawano w wątpliwość, czy ten ruch jest dobry, czy na tym Sliszu będzie dało się zarobić, no bo rzadko bywają tak wysokie kwoty jak za zawodników defensywnych, a tutaj Bartek Slisz miał wtedy dwadzieścia dwa lata, więc no, to był taki odpowiedni moment, żeby też go sprzedać dla Zagłębia, a tym bardziej, gdy ktoś płacił za niego półtorej miliona euro. Ale oczywiście Legia na pewno liczyła w jakiś sposób, że na nim zarobi. No, można powiedzieć, że trzy i pół miliona dolarów nie robi wielkiego wrażenia, ale jednak widocznie w Legii oceniono, że te trzy i pół miliona dolarów jest to dużo, patrząc przez pryzmat tego, że przecież Legia będzie walczyła o Mistrzostwo Polski i też ma do rozegrania dwumecz w Lidze Konferencji z Molde, może awansuje dalej, więc jeżeli ona i tak zarobi w europejskich pucharach na tych meczach, to oceniono, że ten wkład Bartka Slisza, który byłby w cały zespół, który oczywiście patrząc na obecną dyspozycję jest bardzo duży, nie będzie tak duży jak te Powiedzmy trzy i pół miliona dolarów, no bo myślę, że Legia na pewno miała jakąś taką zaporową cenę, yy, która widocznie została przebita, no bo jeżeli Legii nie opłacałoby się sprzedawać Slisza, no to przecież zostawiliby go w zespole i jakoś oczywiście by się, no może nie spłacił, ale po prostu mm, zagrałby w tych wszystkich meczach, pomógłby w Ekstraklasie, pomógłby w Lidze Konferencji. Poza tym to jest bardzo ważny zawodnik przecież w układance Kosty Runjaicia, no bo on przecież grał praktycznie wszystko od dechy do dechy, no i przede wszystkim jest jednym z kluczowych piłkarzy Legii, więc na pewno teraz stoi szansa, może inaczej, stoi zagrożenie przed Legią, żeby ściągnąć kogoś w jego miejsce. Myślę, że Bartek Slisz był takim zawodnikiem, który nie dość, że potrafił łączyć defensywę z tą tercją ofensywną, no to jeszcze do tego pokazywał swoje atuty ofensywne, które oczywiście od niedawna zaczął pokazywać, no ale jednak zaczął. Te jego niektóre kiwki, które pokazywał właśnie w z rozgrywkach Ligi Konferencji, to na pewno robiło wrażenie, nawet powstawały na ten temat shorty. Przede wszystkim był po prostu ważną postacią zespołu, więc jeżeli Legia chce zdobyć Mistrzostwo Polskie, jeżeli Legia chce przechodzić kolejne te rundy w Lidze Konferencji, no to myślę, że musi albo kogoś ściągnąć, albo po prostu zrewaluować te swoje plany na ten sezon, no bo przede wszystkim no bez, bez Bartka Slisza na pewno będzie ciężko zdobyć Mistrzostwo Polskie i przechodzić dalej w Lidze Konferencji, no chyba że ściągnie kogoś mocnego na jego pozycję. Do dyspozycji ma trochę pieniędzy, no bo przecież no, z tej kwoty, o której już wspominałem sto razy, już nie chce mi się jej powtarzać, no to na pewno da się kogoś ściągnąć, więc na pewno teraz jest mm, ważne zadanie przed dyrektorem sportowym Jackiem Zielińskim, który no jeżeli nie zrobi jakiegoś dobrego ruchu za Bartka Slisza, to na pewno będzie to jego no, duża porażka, więc to mnie bardzo ciekawi, kto przyjdzie za Bartka Slisza i czy Legia już ma jakieś plany w tym temacie. Myślę, że trzeba oczywiście śledzić te bieżące newsy transferowe, ale do tej pory nic nie było, bo na początku Legia robiła wszystkie czystki. Odszedł Robert Pich, odszedł Lindsay Rose, no teraz Igora Charatina zesłano do rezerw, więc Legia na razie robiła czystki w swoim zespole, sprzątała, a na razie nie ściągała żadnych zawodników, więc może właśnie teraz, gdy za Slisza dostanie pieniądze, no to będzie już wykonywała jakieś ruchy. Jest zmuszona do wykonywania jakichś tam ruchów transferowych, no bo przecież trzeba się wzmocnić, a poza tym w Ekstraklasie daleko, dziewięć punktów straty do liderującego Śląska Wrocław, więc zdecydowanie trzeba się wzmocnić i trzeba też walczyć na drugim froncie w Lidze Konferencji. Więc jeżeli Legia myśli realnie o tym, żeby te cele zrealizować, to transfery muszą być. A skoro transfer mamy już jako tako omówiony, no to teraz powiedzmy sobie o zespole, do którego Bartosz Slisz przechodzi. No bo to jest Atlanta United, to jest zespół, który w zeszłym sezonie zajął szóste miejsce w konferencji wschodniej, więc taki można powiedzieć trochę zespół środka tabeli tamtej konferencji, ale zdecydowanie z ambicjami na wejście wyżej, no bo to jest już na pewno plus, że oni awansowali do jednej ósmej bezpośrednio, właśnie z szóstego miejsca, ale od razu trafili na Columbus Crew, czyli zespół, który No, koniec końców M L S w tym sezonie wygrał, między innymi właśnie w składzie z Yawem Yeboah, który strzelił nawet bramkę w finale, więc no na pewno trafili na mocnego przeciwnika w jednej ósmej i po trzech meczach właśnie z Columbus odpadli. Może w przyszłym sezonie Atlanta będzie mocniejsza. Tego oczywiście nie wiadomo, ale na pewno skoro już ściągają piłkarzy z Europy, jak na przykład Bartka Slisza, no to na pewno jest to już jakiś plus dla tego zespołu. A na pewno jeśli chodzi o Bartka, to plusem będzie to, że on może się w M L S-ie rozwinąć, no bo przecież skoro byli tacy zawodnicy w M L S-ie jak Przemysław Frankowski, którzy przez Chicago Fire trafiali do R C Lens, czy nawet Adam Buksa, który przez New England Revolution trafiał również do Lens, no to na pewno jeżeli będzie grał, jeżeli, no jeżeli będzie po prostu w dobrej formie, no to myślę, że nawet dwa lata wystarczą i będzie mógł szybko uciekać, wracać do Europy. A na pewno z, jednak z Ekstraklasy ciężko jest od razu trafić w Europie do jakiegoś mocnego klubu, a myślę, że dużo łatwiejsza będzie droga właśnie przez M L S, więc jeżeli ktoś uważa, że to nie jest dobry ruch, to ja uważam, że jest dobry, bo myślę, że każda liga będzie lepsza niż Ekstraklasa. Okej, no może nie każda, bo Fortuna pierwsza liga pewnie nie jest lepszą ligą, ale no z tych zagranicznych to myślę, że M L S jest taką, na którą kiedyś się mówiło, że jest to liga emerytów, ale te czasy już minęły. Jak widzimy, okej, jasne, w tym sezonie też sprowadzili Hugo Llorisa z Tottenhamu, który już jest no, leciwy, ale jednak ta liga się cały czas rozwija i jednak wskakuje na coraz wyższy poziom, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli Bartek Slisz miałby spędzić tam, no trzy to może nie, ale jednak te dwa lata, no to na pewno będzie mógł później uderzać jeszcze do Europy, do jakichś mocniejszych klubów, co widać właśnie po przykładach wcześniej wymienionych. To teraz spójrzmy sobie na to, jacy jeszcze piłkarze polscy grają wciąż w M L S-ie. Dołącza do Karola Świderskiego, do Mateusza Klicha, do Kamila Jóźwiaka, do Kacpra Przybyłki, Mateusza Bogusza, Jana Sobocińskiego i Sebastiana Kowalczyka. Do niedawna byłby tam jeszcze Jarosław Niezgoda, ale jemu kontrakt już wygasł z Portland Timbers, więc on pewnie teraz jest do wzięcia. Ciekawe, jak się w sumie jego sytuacja wyklaruje, ale to nie jest odcinek o Jarosławie Niezgodzie, tylko o Bartoszu Sliszu. Myślę, że jest tam szansa, żeby, żeby jednak się ten chłopak rozwinął i wskoczył na wyższy poziom. No i oczywiście na pewno o tym marzy, o powrocie do Europy, więc na pewno jest jakaś szansa na ten powrót. Obserwujmy, jak będzie sobie radził, a ja Cię oczywiście zapraszam, jeżeli tylko masz na to ochotę, do lajkowania i do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, jeżeli chcesz być na bieżąco z polską Ekstraklasą, a przede wszystkim przynajmniej na razie w styczniu, no bo w lutym już rusza liga, więc na razie, jeżeli chcesz być w styczniu na bieżąco z transferami, to ja będę oczywiście stał na straży i omawiał te transfery właśnie dla Ciebie. Dzięki i do zobaczenia.